Bilety nie będą już obowiązywać, zastąpi je nowy, piętnastominutowy.
Najtańszy bilet, czyli za dwa złote bilet, będzie obowiązywał na czas przejazdu do piętnastu minut.
Stare nominały nie tracą jednak ważności, można z nich korzystać, łącząc je z innymi biletami. Na przykład, gdy skasujemy cztery bilety po siedemdziesiąt groszy, otrzymamy bilet za dwa osiemdziesiąt, a wtedy możemy jechać komunikacją miejską czterdzieści pięć minut. Co o tym sądzą podróżni?
Mój chłopak jest obcokrajowcem i jeździ sam e, tramwajem i musi wiedzieć teraz, że już nie kupuje złote czterdzieści, dziesięć minut, tylko to są już dwa złote.
To jest najdroższa komunikacja w Polsce.
Uważam, że jeśli jest czas przedłużony, to znaczy, że jest to proporcjonalnie.
Kierowcy autobusów i tramwajów również mają swoje zdanie.
Z pobliskich osiedli typu Orunia Górna, Łostowice, Chełm. Do dworca głównego jest właśnie czas przejazdu około piętnastu minut i to jest, mieści się w, w taryfie jednego biletu ulgowego, który niby podrożał, ale generalnie yy, tanieje.
W pierwszych dniach obowiązywania nowych biletów nie możemy liczyć na taryfę ulgową.
Proponowałbym wszystkim podróżującym, aby już kasowali bilety według nowego taryfikatora, aby uniknąć sytuacji, że tak powiem, w których mogłaby być nałożona opłata dodatkowa za jazdę na nieważnym bilecie.
W styczniu do grona kupujących bilety komunikacji miejskiej dołączyli gdańscy radni. Pod koniec ubiegłego roku zrzekli się przywileju jeżdżenia tramwajami i autobusami za darmo.